Mamy nowy update w Clash Royale, a wraz z nim dostajemy możliwość odebrania najnowszej legendarnej emotki oraz będziemy mieć nową kartę w Clash Royale. A to wszystko w tym odcinku. Zapraszam! Aby zdobyć tę emotkę, metoda jest bardzo prosta, wystarczy, że podepniecie swoje konto pod Supercell I D i dostaniecie wtedy za darmo tę emotkę kury. Jest to dokładnie tak samo, jak wyglądało to ze skinem Barleya w Brawl Stars i wydaje mi się, że jest to naprawdę spoko opcja, żeby podpiąć swoje konto pod Supercell I D, dlatego że będziecie mieli pewność, że nie stracicie waszego konta, no a dostaniecie darmową kozacką emotkę. Wraz z tym update'em mamy nowy przycisk Party. Jest on na miejscu przycisku dwa na dwa, ale spokojnie, dwa na dwa dalej jest w tej grze, tylko że w Party po prostu mamy również inne tryby gry, za które nie dostajemy żadnych puszek, natomiast dostajemy skrzynki i golda. Pod przyciskiem Party zamiast samego dwa na dwa mamy teraz dodatkowe tryby gry, między innymi Draft Battle i za niedługo będzie na przykład Wall Breaker Party. No i będzie to polegać na tym, że możecie sobie grać dla siebie, żeby zdobywać skrzynki, golda, a nie będziecie musieli tracić albo zdobywać puszek i martwić się o waszą rangę. Warto również dodać, że wraz z tym update'em na arence nie będzie już remisów, czyli po trzech minutach zwykłego czasu i po trzech minutach dogrywki, jeżeli dalej nie zostanie żadna wieża zniszczona lub jeżeli będzie remis, to wygrywa zawodnik, który będzie mieć więcej życia na wieży. No i słuchajcie, mamy nową kartę, która jest bardzo ciekawa i wbija za niedługo. Będzie ona kosztować trzy eliksiru i to będzie eliksir golem. No i zachowuje się on tak samo jak normalny golem, czyli idzie powoli, idzie na budowlę, no i po jego zniszczeniu dzieli się na dwa mniejsze golemy, no a po zniszczeniu tych golemów każdy z nich da jedną kropelkę eliksiru waszemu przeciwnikowi. Więc naprawdę bardzo ciekawy pomysł. Zobaczymy, czy będzie w stanie zamienić Ice Golema w tych wszystkich bardzo popularnych dekach, bo przyznam się szczerze, że ostatnie dwa miesiące requestowałem tylko Ice Golema. No i to było tyle z takich szybkich ciekawostek. Już za niedługo wchodzi odcinek, jak używać Fishermana, więc bądźcie gotowi na to. Ja na razie chciałbym się z wami bardzo serdecznie pożegnać. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tym update'cie. Zbliża się już również sezon czwarty tym razem. No i ja jestem naprawdę podekscytowany tym faktem. Nie wiem jak wy, napiszcie mi wszystko w komentarzach. Tymczasem ja się na razie z wami będę żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!